Cześć, witajcie. Dzisiaj wybieram się do Leroy i zobaczymy, jakie fajne rzeczy tam znajdę. Pokażę Wam, co możecie kupić na święta, co zdecydowanie ubarwi Wasze wnętrze. Tak więc zapraszam. Cześć, witajcie. Jestem już w Leroy na dziale właśnie z zasłonami, poduszkami i innymi e, dekoracjami i już Wam pokazuję, co fajnego znalazłam. Tutaj mamy bardzo fajny pled. Jest to sto procent co prawda akrylu, ale kolor jest taki piękny, ceglany jak dla mnie. Zobaczcie sobie. Ma jeszcze takie tutaj frędzelki. I co więcej, już Wam pokażę. Jeżeli nie lubicie takiego ceglanego, mamy również taką butelkową zieleń. On jest taki bardzo mięciutki, tak więc śmiało możecie się w taki wtulać. Z takich dekoracji są też jajeczka. Happy Easter! Tutaj mamy wszystkie odcienie trochę niebieskiego, granatu, żółtego. Również z takimi frędzelkami, jeżeli tylko takie lubicie. Mamy też kratkę albo taką milusią podusię. Tutaj mamy bardziej taki e, musztardowy, złoty nam już wpada. Ale ogólnie jestem bardzo na tak. Jeżeli nie przepadacie za żółtymi kolorami, to mam dla Was inną propozycję. Te poduszki akurat tutaj, zobaczcie sobie, są w innych kolorach, tak więc i w bardziej takie burgundowe, i w pomarańczowe, i w niebieskie, czy właśnie te żółte. Jeżeli szukacie takich wiklinowych, bardzo naturalnych koszyczków, jakichś miejsc na przechowywanie, to tutaj mamy taki koszyczek dwadzieścia trzy na dwadzieścia trzy i dwadzieścia. Szukam ceny i mamy w cenie czterdzieści dziewięć złotych. Znajdziecie również tutaj takie małe kurczaczki, które mogą udekorować Wasze komody.